Siemanko, siemanko, z tej strony Andrzej Tomaszewski, kinosztukwalki.pl. Witam was, moi drodzy, serdecznie i na wstępie zachęcam do subskrypcji kanału Kino Sztuk Walki. Należy oczywiście walnąć w gonga z pełnej epy po to, żeby wam się wyświetlały powiadomienia o nowych materiałach wideo na kanale. Słuchajcie, wracamy do serii Co się z nimi stało, czyli będziemy sobie mówić o kolejnym bohaterze kina sztuk walki lub kina akcji. Jakiś czas temu przerobiłem tutaj na kanale Thomasa Iana Griffitha, czyli faceta, który wystąpił chociażby w filmie Karate Kid 3 i wrócił po wielu, wielu latach w serii Cobra Kai, dokładnie w czwartym sezonie. Przerobiłem też Jeffa Speakmana, faceta, który wystąpił w kilku filmach w roli głównej w latach 90. i zasłynął przede wszystkim filmem Niezawodna obrona lub Niezawodna broń. Oczywiście ostatnio przerobiłem też jeszcze jednego zawodnika, Gary Danielsa, który bardzo żałuję, że nie jest tak popularny, jak powinien być, ponieważ, moi drodzy, Gary Daniels wystąpił w olbrzymiej ilości filmów w roli głównej. Ba, do tej pory występuje w roli głównej, a w latach 90. zrealizował naprawdę kilka solidnych produkcji, chociażby takich jak Mordercza Triada, Biały Tygrys czy film Gdy Księżyc ma barwę krwi. Także jeżeli ktoś z was chciałby się dowiedzieć czegoś więcej na temat tego gościa, to ja bardzo serdecznie polecam, ponieważ wystąpił naprawdę w porządnych filmach i warto by było do nich wrócić, je troszeczkę odkurzyć i nadać im nowego życia. A dzisiaj porozmawiamy sobie na temat kolejnego bohatera. Bohatera, którego nie wybraliśmy na ostatnim live'ie, ponieważ na ostatnim live'ie wybraliśmy kogoś innego, ale o tym będzie po prostu następnym razem w serii. Dzisiaj chciałem przerobić gościa, którego sam byłem ciekawy, co się z nim tak naprawdę stało i musiałem się, że tak powiem, musiałem zaczerpnąć troszeczkę wiedzy, o co tutaj chodzi, słuchajcie. Chodzi o gościa, którego z całą pewnością kojarzycie. Moi drodzy, bohaterem dzisiejszego odcinka jest Robin Shou, znany z roli Liu Kanga w filmie Mortal Kombat. I tutaj dla młodszych widzów nie chodzi o ten nowy Mortal Kombat, tylko chodzi o ten oryginalny z roku 1995, oczywiście ekranizacja gry, która wyszła chwilę po Ulicznym Wojowniku z Jean-Claude'em Van Damme. Taka malutka ciekawostka, Jean-Claude Van Damme nie wystąpił w Mortal Kombat właśnie dlatego, że wybrał Ulicznego Wojownika. Słuchajcie, tak, to był film duży, to była duża produkcja. Wszyscy wtedy grali w Mortala, no. Pamiętamy te czasy i wszyscy też poszli do kina na film, na Mortal Kombat, na ekranizację. Oprócz oczywiście Robina Shou mogliśmy zobaczyć Christophera Lamberta w jednej z ról, Hiroyuki Tagawę, także obsada świetna, film świetny, rewelacyjny, no ale już tak dobrze nie poszło później z kontynuacją, na której byłem w kinie w 97 roku, czyli Mortal Kombat 2 Unicestwienie. Tutaj już była klapa finansowa i ucichło o Robinie Shou. Także moi drodzy, pogadajmy o tym Liu Kangu, ponieważ jest co mówić. Pewnie wiele osób z was kojarzy go tylko z tego Mortal Kombat. A facet jeszcze coś robił przed Mortal Kombat. Jeszcze coś robił po Mortal Kombat, dlatego zacznijmy tą historię może. Słuchajcie, przede wszystkim jest to amerykański aktor chińskiego pochodzenia. Urodził się w roku 1960, czyli dokładnie w tym samym roku, w którym urodził się Jean-Claude Van Damme, czyli moi drodzy, no ponad 6 dyszek już na karku jest, ale teoretycznie no mógłby robić jeszcze karierę, coś tam robi, zaraz do tego przejdziemy, no ale nie zrobił takiej kariery, jak mógł. Słuchajcie, jego ojciec był krawcem, a mama była gospodynią domową, rodzice pochodzili z Szanghaju, on sam urodził się w Hongkongu. Kiedy miał 11 lat, w 1971 roku, rodzice postanowili, że się przeprowadzą do Stanów Zjednoczonych, do Kalifornii i tam, moi drodzy, zamieszkali w dzielnicy, która w tamtym czasie, jeżeli dobrze pamiętam, się nazywała Vermont, ale nie na stówę, także tutaj będzie, jeżeli coś się nie zgadza, to dodam taki napis. A teraz jest to Koreatown. Także, moi drodzy, tam się wychowywał Robin Shou i w wieku 19 lat poszedł na Uniwersytet Kalifornijski, żeby studiować. W momencie, kiedy zaczął studiować, zainteresował się też sztukami walki, także to nie była taka historia jak zazwyczaj w tych naszych bohaterach kina akcji, sztuk walki, że oni od mało lata tam się napierdzielali i tak dalej, tak jak syn Sho Kosugi, który właściwie trenował no, od urodzenia, <laughs> można powiedzieć. Robin Shou zaczął dopiero treningi w wieku 19 lat i zaczął od kempo, czyli, moi drodzy, od tej sztuki walki, którą zajmował się Jeff Speakman, o którym wspomniałem na początku. O nim odcinek serii Co się z nimi stało też oczywiście polecam. Także słuchajcie, zaczął kenpo, ale mu się to nie spodobało. Stwierdził, że po prostu kenpo karate nie jest dla niego, ale dalej się sztukami walki interesował, równocześnie studiując. Słuchajcie, w pewnym momencie tych jego studiów zobaczył grupę pokazową z Pekinu, która przedstawiała wushu. Zobaczył, że tam też się używa broni białej, spodobało mu się to po prostu i można powiedzieć, że się zakochał w wushu. W wushu też się zakochał Jet Li, o czym dobrze wiemy. No i moi drodzy, rok przed ukończeniem studiów Robin Shou bez zgody rodziców stwierdził, że sprzeda samochód, żeby mieć pieniądze i pojedzie do Chin, do miejscowości Nankin, po to, żeby trenować wushu. No można powiedzieć, że pomysł trochę dziwny, słuchajcie, no nie poinformować rodziny, sprzedać auto i wyjechać do Chin, żeby trenować wushu, no trochę takie szczapy, ale chciał to zrobić. I dokładnie tak zrobił. Poleciał do Chin, trenował wushu, ale po pewnym czasie wrócił. Także nie wiadomo, dlaczego wrócił, nie wiadomo, dlaczego nie kontynuował tych treningów tam w Chinach. To jest historia, że tak powiem, owiana tajemnicą. Może kiedyś nam się uda tą tajemnicę tutaj na kanale Kina Sztuk Walki rozwikłać. W każdym razie na razie nie ma odpowiedzi. Wrócił do Stanów Zjednoczonych i zrobił dobry ruch, ponieważ skończył te studia, które rozpoczął. Poszedł nawet do pracy, czyli można powiedzieć, że wrócił na ziemię, bo troszeczkę latał w chmurach z tym wushu i tak dalej. Co nie zawsze jest dobre, wracając na ziemię, ponieważ niektórzy są, że tak powiem, wolnymi ptakami i Robin Shou zdecydowanie do takich osób należy. Poszedł do normalnej roboty na dwa lata, ale tylko tyle wytrzymał. Dłużej już nie dał rady i stwierdził, że musi pojechać sobie do Hongkongu, do miejsca, w którym się urodził, na cały okres wakacyjny, po to, żeby sobie po prostu przemyśleć swoje życie. To była połowa lat 80. Chciał pojechać na całe wakacje, poleżeć, poodpoczywać, wypić jakiegoś drineczka, przekminić sobie, co on w ogóle chce w życiu robić. No i kochani, tak się złożyło, że jak pojechał do Hongkongu, zaczął się uczyć różnych rzeczy, takich, można powiedzieć, obróbki ceramiki, obróbki drewna, to go pasjonowało. No ale też będąc w Hongkongu, mimo wszystko, znając już troszkę te sztuki walki, zaczął powoli wchodzić w świat filmowy. Świat filmowy jako kaskader. Także, moi drodzy, to była połowa lat 80., druga połowa lat 80. i wtedy Robin Shou zaczął występować w produkcjach filmowych jako kaskader właśnie w Hongkongu, nie w Stanach Zjednoczonych. Nie zaczęło się od Mortal Kombat, on zaczął, moi drodzy, dużo, dużo wcześniej, bo w roku 1987. I słuchajcie, pomimo tego, że te jego pierwsze role, można powiedzieć, to były role jako kaskader lub po prostu epizody, role statysty i tak dalej, to trzeba powiedzieć, że się wkręcił do filmów dość dużych, ze znanymi nazwiskami. To nie było tak, że on trafił na jakieś, wiecie, produkcje z ostatniej ligi, można powiedzieć, kompletnie amatorskie i tak dalej. Nie, on się wkręcił w dobre towarzystwo. A w jakie towarzystwo? No to mało kto o tym mówi, z kim współpracował gdzieś tam w małych rolach Robin Shou, dlatego ja to zrobię tutaj na kanale, żeby was uświadomić. Słuchajcie, w roku 1987 wystąpił w filmie The Big Brother, czyli Wielki Brat, tak się nazywa w Chinach Starsze osoby, do których się ma szacunek, przyjaciół i tak dalej. To jest szerokie pojęcie. Big Brotherem na przykład nazywali Jackie Chan i Yuen Biao Sammo Hunga, ponieważ to był ich starszy kumpel w operze pekińskiej, który później im tam pomagał. Także taki tytuł filmu, moi drodzy, nie kojarzymy tego z polskim reality show. <laughs> Tak dla jasności tłumaczę. Big Brother i w tym filmie jedną z ważniejszych ról zagrał Simon Yam, moi drodzy. No i teraz tak, dla mnie to jest znane nazwisko, nie wiem, jak to wygląda u was, ale jeżeli nie kojarzycie Simona Yama, to mogę wam powiedzieć, że on wystąpił w filmie Ip Man z Donnie Yenem z 2008 roku. Produkcja dość świeża, można powiedzieć, dla nas starych wyjadaczy, dla młodych to już jest stare Ip Man. Natomiast produkcja, która z pewnością przechodzi do klasyki, jest na półce z klasykami, z najważniejszymi tytułami gatunku kina sztuk walki. Także Simon Yam też zaczynał w latach 80., a później wystąpił w Ip Manie. Także on pracował na początku z Robinem Shou. W roku 88 Robin Shou zagrał w kolejnych produkcjach, chociażby In the Line of Duty 3, czyli na pierwszej linii 3 z Cynthią Khan wystąpił, tak? Nie był tam wymieniony w czołówce, no ale był kaskaderem w tej produkcji i działał przy niej. Później się zaczął obracać wokół Chow Yun-fata. Jest taki film pod tytułem Wojna w mieście, też koniec lat 80., także z Chow Yun-fatem wystąpił w produkcji, a w roku 1989 miał okazję już pierwszy raz wystąpić w roli głównej w filmie Krwawa Walka 2, ale nie chodzi o tą amerykańską krwawą walkę, tylko chodzi o tą krwawą walkę, która była realizowana w Tajlandii. Także tu już Robin Shou miał w swojej azjatyckiej produkcji pierwszą rolę główną. Oprócz tego ponownie wystąpił z Simonem Yamem, chociażby w takim filmie jak Smoki, The Dragons oraz w kolejnym filmie z Chow Yun-fatem pod tytułem Triady. Natomiast w roku 1990 wystąpił w produkcji amerykańskiej, która była realizowana tam, gdzie właśnie się znajdował. Także jak widzicie, pojechał tylko na wakacje do Hongkongu, a zaczął występować w filmach i chyba spełniać swoje marzenia tak naprawdę, bo skoro w zwykłej robocie nie był w stanie wytrzymać dłużej niż 2 lata, a tutaj w tym świecie filmowym coś go cały czas pobudzało, to chyba to było to. Na to wyglądało, słuchajcie. Produkcja z 1990 roku realizowana w Hongkongu, amerykańska, Zakazany owoc. Nie odbiła się jakimś szerokim echem, natomiast krytycy, którzy ten film oglądali, pozytywnie się wypowiadali na jego temat, pozytywnie też się wypowiadali na temat roli Robina Shou, co później zaowocowało tym, że Robin Shou wystąpił w Mortal Kombat, bo gdzieś już miał ten taki taką bazę w Stanach Zjednoczonych, że gdzieś w czymkolwiek wystąpił. Ale początek lat 90. to nie były tylko produkcje amerykańskie, chociaż wystąpił w filmie Honor i Chwała z Cynthią Rothrock, tam się wcielił w rolę Dragona Lee, no ale pojawił się też chociażby w takim filmie jak Tiger Cage 2 z samym Donnie Yenem. Także można powiedzieć, że przed Mortal Kombat ten facet naprawdę dużo w kinie zrobił. Okej, dużo było małych rólek i tak dalej, ale też się zdarzyły role większe, role główne, tak jak właśnie w filmie Krwawa Walka 2, czy w 92 Hard to Kill, Wygrać ze śmiercią. I nie mowa tutaj o Wygrać ze śmiercią ze Stevenem Seagalem, tylko mowa o Wygrać ze śmiercią z Robinem Shou. Ciekawe, czy w ogóle słyszeliście o tym tytule. Także słuchajcie, tych filmów troszeczkę było. I w pewnym momencie, jakby można było już pomyśleć, że on faktycznie już w tych filmach tam sobie działa i jest dobrze i znalazł tą swoją drogę, której tak szukał, to on stwierdził, że jednak nie chce i wraca do Stanów Zjednoczonych. W momencie, kiedy się tak rozwijał już w tym Hongkongu i prawdopodobnie już by przyleciały do niego kolejne propozycje ról głównych, on stwierdził, że nie chce, wraca do Hongkongu, otwiera firmę, będzie się zajmował importem, eksportem, tutaj i takimi rzeczami. No i słuchajcie, jak wrócił do Stanów Zjednoczonych, no to sytuacja wyglądała tak, że zadzwonił do niego agent. Słuchaj, mamy dla ciebie propozycję roli Liu Kanga w Mortal Kombat. Robin Shou na początku się nie chciał zgodzić, w końcu się zgodził, pojechał na casting i został do Mortal Kombat zaangażowany. Ale warto tutaj wspomnieć, że Robin Shou nie był pierwszym wyborem, jeżeli chodzi o tą rolę azjatycką w Mortal Kombat. Pierwszym wyborem producentów był Jason Scott Lee, który pamiętamy w roku 93 był świeżo po sukcesie Smoka historii Bruce'a Lee. O Jasonie też mówiłem już w osobnym odcinku w serii Co się z nimi stało. Także zapraszam też do obejrzenia. Jason Scott Lee tej roli nie dostał, tą rolę dostał właśnie Robin Shou, ale przewinęli się tam jeszcze inni bohaterowie przez casting. Moi drodzy, Russell Wong, który wystąpił chwilę przed Mortal Kombat w takim serialu Więzy Krwi. Nie wiem, czy pamiętacie, było emitowane w polskiej telewizji. Także Russell Wong był brany pod uwagę. Nawet brano pod uwagę Philippa Rhee z Najlepsi z Najlepszych. Finał finałem Robin Shou, tak? No i moi drodzy, olbrzymi sukces. Film na całym świecie zarobił ponad 120 milionów dolarów. Ludzie go wszędzie oglądali, słuchajcie, no tak to jest z produkcjami na podstawie gry. Czasami wychodzi z tego kompletna lipa. Do Street Fightera ludzie nadal mają zarzuty, pomimo tego, że ja uważam ten film za dobry. Natomiast Mortal Kombat gdzieś tam tego Street Fightera przynajmniej wśród opinii fanów przewyższa i uważają go za dobrą, solidną produkcję, która się nie zestarzała. Dalej się przyjemnie ogląda tego Mortala.
Także wiecie, jak jest. No i słuchajcie, no i wielki debiut, można powiedzieć, taki na amerykańskim rynku, już taki naprawdę mocny, Robina Shou. I co się dzieje? No skoro pierwszy film zarobił dużo kasy, to trzeba zrobić kontynuację. Zrealizowano Mortal Kombat 2 Unicestwienie. Do tej pory pamiętam, jak byłem z kolegą, wtedy byłem małolatem, jego rodzice nas przywieźli do Multikina 51 w Poznaniu i poszliśmy na to do kina, bo nam się Mortal Kombat 1 bardzo podobała. Ile ja wtedy miałem lat? No to był 97, to miałem 9 lat, 9-10 lat. I słuchajcie, poszliśmy na to do kina z tym kumplem i wyszliśmy i zapomnieliśmy o tym filmie. Pomimo tego, że byliśmy dzieciakami, nie zainteresował nas Mortal Kombat 2, jedynka nam się bardzo podobała, także nawet z tej perspektywy tych najmłodszych widzów, którzy grali w grę, z mojej perspektywy i tego mojego kolegi, coś tutaj poszło grubo nie tak, także tutaj już była porażka. W tym samym roku Robin Shou wystąpił w filmie Wielki Biały Ninja, nie wiem, czy kojarzycie, to już jest komedia, parodia. Fajna tam była ta rola tego Robina Shou i tytułowego Wielkiego Białego Ninja. W ogóle o tym facecie to trzeba by było zrobić osobny odcinek, bo też był z niego niezły wywijaka. Także słuchajcie, trzy amerykańskie produkcje. I co się tutaj teraz dzieje? Robin Shou nagle przestaje występować w filmach, dostaje jakieś pojedyncze role i tak naprawdę dopiero w roku 2006, czyli po prawie 10 latach przerwy, gdzieś tam w międzyczasie coś się jeszcze działo, występuje w tragicznej produkcji, która się nazywa 18 palcy śmierci. Ja pamiętam, że to oglądałem, bo tam nie tylko on wystąpił w obsadzie, tam jest cała plejada gwiazd, ja to oglądałem, czekałem na ten film, mówię, o, wrócą starzy, tam wyjadacze z lat 90., ale okazało się to być kompletną lipą, nie do oglądania. W 2008 roku natomiast Robin Shou dostał rolę już większej produkcji z Jasonem Stathamem Wyścig Śmierci, moi drodzy. Nie wiem, czy kojarzycie. Później wystąpił jeszcze w dwóch sequelach tego Wyścigu Śmierci i w 2009 roku u Andrzeja Bartkowiaka w Street Fighterze 2, czyli w filmie Uliczny Wojownik, Legenda Chun-Li. Tam wystąpił, moi drodzy, Robin Shou. Znowu wielka przerwa, tam gdzieś jakieś drobne epizody. Teraz ma wystąpić w filmie wstępnie nazwanym Metoda tam pustej dłoni, gdzie będzie występował z Simonem Ree, z bratem Filipa Ree. Ten film niby już jest skończony, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Bardziej wygląda to jak taka produkcja robiona tylko przez nich, no ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tak naprawdę coś grubo nie poszło po tym Mortalu dwójce i po tym Wielkim Białym Ninja, po Mortalu jedynce. Coś grubo w tej jego karierze nie poszło. I słuchajcie, ostatnio miałem okazję być na live'ie u kumpla Wikinga Samuraja. Zadałem pytanie Bejowi Loganowi, jednemu z najlepszych specjalistów, który wprost powiedział, Co prawdopodobnie poszło nie tak z Robinem Shou? Słuchajcie, z Robinem Shou poszło nie tak to, że to jest gościu, z którym się trudno dogadać. Ludzie go nie za bardzo lubią. Nie ma w sobie tego ciepła, uśmiechu, nie jest miłym gościem. Jest taki, wiecie, taką osobą, którą nie każdy lubi. Którą nie każdy lubi, która bywa oschła, która bywa marudząca taka i tak dalej. Także jeżeli chodzi o świat filmu, no to to jest duży problem. To jest duży problem, bo można być dobrym aktorem, można być aktorem, który się świetnie zapowiada, można mieć rewelacyjny debiut. Natomiast jeżeli ciebie ludzie nie polubią, i to już nie chodzi tylko o fanów, to chodzi też o tych ludzi, z którymi się współpracuje na planie. Jeżeli oni cię nie polubią, to ty nie masz ról. Po prostu. Z jednej strony można powiedzieć, że film to jest tylko biznes, no ale z drugiej strony też trzeba się jakoś lubić i szanować. U Robina Shou tego nie ma. Ben Logan fajnie powiedział na przykładzie Dona Smoka Wilsona, który nie jest najlepszym aktorem, kickboxerem był rewelacyjnym i tak dalej, ale cały czas te role filmowe miał i ludzie chcą z nim współpracować, chcą z nim rozmawiać i tak dalej, bo jest miły, bo jest uprzejmy, bo jest pełen energii i tak dalej. I tutaj nawet nie trzeba mieć takiego wielkiego talentu, tylko ciężko pracować i jeżeli ludziom się dobrze z tobą pracuje, to ta twoja kariera trwa. U Robina Shou tego nie było. U Robina Shou tego nie było. Tam coś po prostu poszło nie tak. Coś poszło nie tak. Może i był utalentowany, może i miał te dobre początki, chociaż sam miał wahania, czy to w ogóle robić. Do tego doszło to, że właśnie, że ludzie za nim nie za bardzo przepadali, że ta współpraca z nim nie wyglądała tak dobrze, jakby sobie tego życzyli. No i po prostu ta jego kariera przepadła. Także tyle na temat, moi drodzy, Robina Shou dzisiaj. Dajcie znać, co myślicie o Liu Kangu z Mortal Kombat, jak wspominacie jego rolę, czy mieliście okazję zobaczyć którykolwiek z tych filmów, które wymieniłem przed Mortal Kombat. To jest ciekawe, czy ktoś z was siedzi w filmach z Hongkongu na tyle, żeby widzieć chociażby te produkcje z Chow Yun-fatem, które wymieniłem, Triady albo Ta wojna w mieście. Tego jestem ciekawa. Jeżeli nie, to oczywiście zachęcam do nadrabiania produkcji z Hongkongu, bo tutaj na kanale Kina Sztuk Walki wiele osób głównie zna filmy amerykańskie. Ja zawsze będę powtarzał, że warto też wracać do tych produkcji z Hongkongu i patrzeć, co tam się działo, bo tam też się naprawdę bardzo dużo działo. Tak naprawdę więcej. Także moi drodzy, to na tyle. Dajcie znać, życzę wam miłej reszty dnia. Jeszcze raz zachęcam do subskrypcji kanału Kino Sztuk Walki. Walnijcie w tego gonga z pełnej epy. To wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się. Hej!